W ramach projektu prosteNGO pracujemy nad uproszczeniem warunków formalno-prawnych dla polskich organizacji społecznych. Czym są takie organizacje, jakie jest ich znaczenie, w jakich realiach działają i dlaczego potrzeba zmian? Zapraszamy na cykl podcastów przybliżających podstawowe zagadnienia. prosteNGO. Uprośćmy działalność społeczną.
Pewnego razu namówił lis jaskółkę, by z nim zawarła spółkę. Tak zaczyna się wierszyk Jana Brzechwy, Lis i jaskółka. Pewnie nie pamiętacie treści. Pan lis wykołował jaskółkę i wierszyk kończy się znanym powszechnie powiedzeniem.
Mówią odtąd jaskółki, że niedobre są spółki.
Nie wiem, czy jaskółki dalej tak twierdzą, a może spółka na przykład z gołębiami wyszłaby im lepiej niż z lisem. Jakby nie było, powiedzenie trafiło do powszechnego obiegu jako ostrzeżenie przed zawieraniem spółek. W sensie, że jak masz na kogoś liczyć, to licz na siebie. Jasne. Tylko że jest też wiersz Zosia Samosia, choć tym razem to Julian Tuwim. A w ogóle to z tymi powiedzeniami i ludowymi porzekładami... A w ogóle to z tymi powiedzeniami i ludowymi porzekadłami bywa różnie. Często sobie przeczą i niekoniecznie prowadzą do rozwiązania problemu. Czasem mi się wydaje, że korzystamy z tych powiedzeń, by usprawiedliwić swoją bezczynność.
Mądry głupiemu ustępuje, ale co gdy głupi się z tego nie raduje?
Wracając do tych spółek. No cóż, myślę, że gdyby jaskółki oparły swoją spółkę na definicji partnerstwa zaproponowanej przez Organizację Narodów Zjednoczonych, to sprawa z lisem wyglądałaby inaczej. Zresztą zostawmy te jaskółki. Jak to mówią, jedna jaskółka wiosny nie czyni.
Wiosna, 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 ach to ty.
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 Skupmy się na partnerstwie. Według definicji O N Z-u partnerstwo to dobrowolna relacja pomiędzy różnymi stronami, w której wszyscy uczestnicy zgadzają się pracować razem, aby osiągnąć wspólny cel. Przy tym ta wspólność wydaje się tutaj najistotniejszym elementem partnerstwa. No, bo by osiągnąć ten wspólny cel, działamy wspólnie. Wspólnie inwestujemy nasze zasoby, wspólnie ponosimy ryzyko i wspólnie odnosimy korzyści. No i zaczyna robić się ciekawie, gdy ta współpraca dotyczy podmiotów z różnych sektorów. Chodzi tu o sektor społeczny, publiczny i prywatny. Na początku naszej serii trochę o tym już opowiadałem i że nasz trzeci sektor pozarządowy nie działa nigdy w próżni i jest zależny od pozostałych, czyli sektora publicznego i prywatnego.
Chodzi jednak o to, by nie była to zależność, tylko współpraca. Wydaje się, że biznes zrozumiał to najszybciej. W poprzednim odcinku mówiłem o społecznej odpowiedzialności biznesu. Firmy zaczynają traktować ją bardzo poważnie, nie tylko jako element wizerunkowy, a od społecznej odpowiedzialności biznesu już tylko mały krok do partnerstwa z trzecim sektorem. To przecież N G O-sy znają prawdziwe potrzeby społeczne. Sektor pozarządowy może doradzać i edukować w tej dziedzinie sektor biznesu. Może informować o nastrojach społecznych, ale i przekazywać informacje zwrotne do społeczeństwa poprzez upublicznianie informacji na temat rzeczywistych efektów działalności biznesowej. Takie partnerstwo prywatno-społeczne daje nowe i lepsze możliwości rozwoju. Rozwoju po obu stronach, trzeba dodać. W połączeniu z biznesem możemy próbować rozwiązywać różnego rodzaju problemy, od środowiskowych poprzez społeczne, lokalne, do tych globalnych.
Mają rozmach, syny.
Gorzej sytuacja wygląda niestety z partnerstwem publiczno-społecznym, czyli działaniami wspólnymi trzeciego sektora i administracji publicznej. Tutaj nie zawsze jest różowo. W sensie niekoniecznie ta współpraca jest partnerstwem. Czasami jest to po prostu działanie jednostronne. Sprowadza się do przekazania przez gminę dotacji dla organizacji i rozliczenia faktur, choć bywają chlubne wyjątki. Na pocieszenie powiem, że również nie ma łatwo biznes współpracując z administracją publiczną. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Wasze ukochane miasto ma sporo wydatków. Zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym gmina odpowiada za drogi, szkolnictwo, zdrowie, opiekę socjalną, odpady, kanalizację i masę innych rzeczy.
Nie odpowiadamy tylko za gradobicie, trzęsienie ziemi i koklusz.
No i na to wszystko potrzebna jest kasa, a budżet napięty. Na wszystko nie starcza. No i tu z pomocą może przyjść takie partnerstwo z biznesem. Na przykład prywatny przedsiębiorca wybuduje dla nas halę sportową. Miasto nie musi płacić za jej budowę, a przedsiębiorcy daje odpowiednie pozwolenia i upusty. Jednak w zamian przedsiębiorca musi spełnić szereg warunków i świadczyć określoną usługę publiczną. Mówimy wtedy o partnerstwie publiczno-prywatnym P P P. Dotyczy ono przede wszystkim inwestycji infrastrukturalnych. Co ciekawe, w naszym kraju od dłuższego czasu mamy odpowiednie przepisy regulujące P P P i jest nawet oficjalna strona rządowa p p p kropka gov kropka p l, która zachęca do takich partnerstw. Czytamy tam, że realizacja inwestycji w formule P P P to szereg korzyści dla instytucji publicznych, a przede wszystkim możliwość optymalizacji wydatkowania środków budżetowych poprzez zaangażowanie kapitału prywatnego w inwestycje publiczne oraz możliwość skorzystania z wiedzy i doświadczenia biznesu, bla, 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 bla i tak dalej.
Mimo to P P P nie cieszy się u nas taką popularnością jak na przykład w Wielkiej Brytanii czy U S A. Partnerzy prywatni wcale się tak nie palą do współpracy z administracją publiczną. Postrzegają ją jako tą z wygórowanymi żądaniami, ogromnymi wymaganiami, która najlepiej by chciała za pół darmo. Z drugiej strony w urzędach nie ma odpowiednich osób, które mogłyby przygotować wieloletnie, skomplikowane umowy. Urzędnicy podchodzą nieufnie do biznesu i do tematu. Po co bawić się w trudne umowy, jak wystarczy sprawdzony tryb zamówień publicznych? A w ogóle to po co komplikować sobie życie?
Nie wiem, nie znam się, nie orientuję się, zarobiony jestem.
Coś o tych trudnościach współpracy z administracją publiczną wiemy sami. Działania władz często dotyczą nas bezpośrednio i niektóre decyzje wywołują nasze negatywne emocje. Tymczasem jako obywatele mamy pewne możliwości i narzędzia wpływu na administrację publiczną. Tak, tak. W ogóle idea społeczeństwa obywatelskiego opiera się na partnerstwie nas, obywateli, z władzą. Czy to w ogóle możliwe? Otóż są pewne mechanizmy i narzędzia demokracji, które przybliżają nas do takiej formuły współpracy. Ale o tym w następnym odcinku. Zapraszam.
Projekt realizowany z dotacji programu Aktywni Obywatele Fundusz Krajowy, finansowanego z funduszy E O G.